Prowadzenie boskiego biznesu nie ma zupełnie nic wspólnego z tym, żeby straszyć Twoich klientów, żeby u Ciebie kupili, żeby pokazać im, że czas się kończy, że trzeba jak najszybciej do- dokonać decyzji. Wszystko to, co jest boskim biznesem, jest biznesem kreowanym na częstotliwości, na której Ty się znajdujesz. Jeśli jest w Tobie strach, klienci, którzy będą kupować od Ciebie produkty, też będą się na ten strach łapać. Dlatego Twoim zadaniem jest sobie uzmysłowić, że wszystko to, co w Tobie, to wszystko będzie w Twoich klientach. Twoim zadaniem jest stworzyć siebie taką, która przyciąga ludzi tylko i wyłącznie swoją wibracją. Zupełnie tak, jak robią to artyści, którzy wydają muzykę. Nie potrzebują naganiać ludzi po to, żeby jak najszybciej kupili ich płytę. Wiedzą doskonale, że w momencie, kiedy stworzą jakiś utwór, to wystarczy tylko, że ktoś go poczuje i w momencie, kiedy go usłyszy, oszaleje na jego punkcie. Dlaczego? Dlatego, że ta wibracja, z którą był, była tworzona ta piosenka czy ten utwór, będzie wibracją, którą odbierze Twój klient. Twoim zadaniem jest uzmysłowić sobie, że prowadzenie boskiego biznesu nie polega na sztuczkach. Wszystkiego co najlepsze. Przeczytaj opis.